Cześć Kuba, ogromne gratulacje dla ciebie, e, dla całej twojej rodziny, którą bardzo dobrze znam. E, sam dobrze wiem, że dobra kariera to efekt pracy twojej, ale też e, całej twojej, twojej rodzinki, twojej drużyny w domu. Karierę miałeś znakomitą, a teraz czas, żeby, żeby poświęcić im trochę więcej czasu. Życzę ci wszystkiego najlepszego na tej nowej, mam nadzieję jeszcze lepszej drodze życia i do zobaczenia.
Cześć Kuba, chciałem Ci przede wszystkim pogratulować pięknej kariery, którą kończysz w dobrym stylu na wysokim poziomie. No i życzę Ci wszystkiego dobrego w życiu, po życiu, żebyś sobie wszystko poukładał i był szczęśliwy.
Siema Jarski, zawsze z dużym poczuciem humoru, może dlatego udało Ci się przebić ten jeden z mitów, że Rudy nie może mieć przyjaciół. W Harrym Potterze Rudy miał dwóch, a Ty miałeś ich całą masę w reprezentacji i poza nią, grając w zespołach, przez to jaką osobą byłeś, jakim człowiekiem i e, nie tylko zawodnikiem, ale właśnie przez to, jaką miałeś swoją e, osobowość. Życzę Ci wszystkiego najlepszego w nowej drodze życia, bo tak można powiedzieć, jak skończysz i powiesisz buty na kołku, rozpoczniesz no, nowy etap swojego życia, więc spotkamy się na pewno po drugiej stronie. Ja już tu siedzę i czekam na Ciebie, więc jak nie będziesz miał pomysłu na siebie, to dzwoń do mnie. Numer znasz, coś na pewno razem wspólnie wymyślimy, a tymczasem baw się, ostatnie swoje minuty na parkiecie wykorzystaj, czerpiąc tą energię i zapamiętaj, bo, bo będzie Ci tego przez jakiś czas na pewno brakowało. Pozdro sześćset.
Cześć Kuba, wiem, że wybierasz się na tą stronę, po której ja już jestem od dawna. Chodzi mi, że kończysz oczywiście z siatkówką. Nie wiem, czy idziesz w trenerkę, ale tego ci życzę. Pamiętam, że zawsze byłeś z boiska bardzo zawodnikiem walecznym i nieraz w meczach reprezentacyjnych odwracałeś nam mecz. Często wchodząc z ławki potrafiłeś pociągnąć zespół do walki i odwrócić losy w meczu. Też dużo, dużo żartów i uśmiechu przy tobie było, dlatego życzę ci po tej drugiej stronie, żebyś też czerpał radość z życia.
Cześć Kuba. Pamiętam jak wczoraj, jak siedzieliśmy na Lidze Światowej na Kubie i dużo rozmawialiśmy. Dzisiaj może już nie jesteśmy tacy młodzi, ale cały czas silni, cały czas zdrowi. Tego zdrowia życzę Ci na nowej drodze życia. Jak najmniej gołębi na chacie wylatujących z szaf. Jak najmniej poślizgnięć, bo pamiętam, że takie na Mistrzostwach Europy też się zdarzały w życiu prywatnym, w życiu codziennym, na nowej drodze życia. Na pewno takich już nie będzie. Wszystkiego dobrego i takiej ciszy, spokoju i śpiewających ptaszków, jak tutaj mam w okolicy. Wszystkiego dobrego, Kuba. Fajnie było z Tobą grać i dzielić parkiet. Pozdro.